Hej, tutaj znowu Julia. Mm-mm. I w tym odcinku um, jesteśmy na biwaku na cztery dni. Już to był jeden dzień, przyjechaliśmy tutaj. Te płatki um, są rozmieszczane z bananem zgniecionym mm, i zalane mlekiem, wymieszane całe razem i tworzy piękne płatki. Jesteśmy teraz na spacerze mm, i to jest taki górkowy, e, górkowa ścieżka, ale e, to tak naprawdę nie jest górka. Będziemy iść całkiem długo e, i widzieliśmy właśnie e, tego żuczka, który turla kubki. Dotarliśmy już na miejsce, gdzie będziemy jeść drugie śniadanie. Mm-mm. Tutaj jest obrazek, jak to wyglądało dawno temu. Um, tutaj jest jeszcze scena, jak tutaj rodzinka buduje. To um, jakoś e, dwa i pół tysiąca lata temu tutaj osoby mieszkały. Jest tutaj duży okrąg, mieli kuchnię po środku, tutaj mieli wejście i są tutaj napisane o tym trzy rzeczy. Jak widzicie, tutaj jest jeszcze ten murek, kawałek i tutaj, gdzie ja stoję, um, mogli mieszkać tutaj. Chodźmy zobaczyć do środka budynka, jak wygląda. Mokra trawa. Chodźcie!
Jesteśmy w środku domu. Tutaj właśnie był ten dom. Jest tutaj zarośnięty kwiatami. E, tam jest wyjście. Tam jeszcze, gdzie mama stoi, jest wejście. Tutaj widzę niebieskiego motyla. Ale ładny, nie? Leci sobie, patrz.
Mokrej trawie?
Wow! Nigdy nie widziałam takiego. W naszej książce Wildlife to um, był taki sam kamyk i on się nazywał Small Blue, czyli, czyli mały niebieski. <laughs>
No.
Łaskocze mnie bardzo.
Tak? On nie wie, co się dzieje.
Słyszę dźwięk. Słyszę dźwięki jakieś. Pora go chyba zdjąć. No.
Poszedł.
Wii! <laughs> Teraz wychodzimy z terenu domku i idziemy um, dalej na ścieżce. Tutaj jest trochę straszna chatka jakaś. Trochę się boję tam wejść, ale zobaczymy. Ciemno bardzo. Latarka jakaś. Yy. Czuję się trochę jak jedna z moich gier, kiedy się wchodzi do Haunted House'u.
Mhm. <laughs>
Wow. Widać, widać, że to jest stary dom. Hej!
Jesteśmy na kajaku. E, płyniemy, znowu jest tajemnicza wyspa. Jak z mojego e, e, filmiku e, Przygoda na tajemniczej wyspie. Więc co? Będziemy płynąć i pokażę wam wyspę. Patrzcie, jakie widoki. E, e, brzeg jest porośnięty lasem. E, są góry, wyspa, woda. Wiosłujemy z tatą i powiem wam, że wcale nie jest łatwe. Tata musiał mnie trochę poprawić um, na początek, ale teraz mi świetnie idzie.
Radzisz sobie doskonale, Julia.
Wcale nie jest łatwe. Trzeba tak popychać, jak jest w wodzie.
Ale wcale też nie jest trudne, prawda?
No, nie jest łatwe ani trudne. <laughs>
Do opanowania.
Docieramy na wyspę. Już dotarliśmy na wyspę.
Nie posunęła roszczenia.
Chodźmy. Rodzice dochodzą. Kawałek się przeszliśmy po wyspie. Teraz będziemy skakiwać z powrotem na kajak i płynąć dalej.
Jest ranek trzeciego dnia. Jutro będziemy już odjeżdżać. Dopiero co się obudziłam. Jeszcze tutaj leżę w śpiworze. Jeszcze nie wyszłam oryginalnie. Będziemy jechać teraz na spacer. Jak widzicie, jestem w naszym aucie. I będziemy jechać i będziemy się widzieć już zaraz, jak będziemy na spacerze.
Idziemy.
I już jesteśmy na spacerze. Patrzcie. Dopiero weszliśmy tam po schodkach. Tutaj zeszliśmy, przyszliśmy tutaj i pokażę wam tutaj, co jest na znaku. Mamy tutaj zwierzątka. Jest muchomorek, kwiatek, yy, chyba to wydra
Mm, chyba tak.
yy, i czerwona wiewiórka. Tutaj na mapie mamy rzekę. Yy, jest jeszcze z kajakiem pokazane. Yy. I tutaj pokazuje, że my jesteśmy tu. Więc co, idziemy. Wow!
To może sobie
Tyrolka! Wow! Tyrolki! Nigdy czegoś takiego nie widziałam. Ja bym się bardziej bała, żeby pójść na coś takiego. Tam się skacze. Normalnie tam się skacze z tamtej platformy, widzicie? I rodzice mówili, że się skacze na rzekę i potem się odstrzela na górę.
Na, pan, na bungee.
Na bungee. Ja bym nigdy tak nie zrobiła. Nigdy. Dotarliśmy na rzekę, która się nazywa rzeka Gary. Pachnie rybą. Są kamyki jak na plaży. Normalnie po prostu woda wygląda jak kola. Ale nie piłabym takiej wody z rzeki.
Kola o, o smaku ryby.
No pewnie tak. Tata pewnie mówił, że tutaj pewnie łososie mieszkają.
Hej, tutaj jest mostek, ale przed mostkiem zobaczmy, co zrobione z kamieni. Pisze tutaj Wiktoria. Pewnie przez to, że była królowa Wiktoria. Chodźmy przejść przez mostek. Śliski. Ale jak się poprawnie stawia kroki, to jest... Patrzcie, tam jest piana duża. A tam ta biała plamka to jest wielka piana. Już zjedliśmy drugie śniadanie, co było prawie, ja zjadłam aż dwa. Ja, tata i mama zjedli jeden, byłam bardzo głodna. I co? Będziemy spacerować dalej. Docieramy do mostku, do którego mieliśmy dojść. Jest całkiem spory. Wow. Trochę jest straszne, jak się ma lęk wysokości. Nie chciałoby się spaść z takiego mostu. Nie chciałoby się.
Duży ten most, zrobiony z metalu i taki dekorowany. Jak taki prawdziwy duży most, po którym jeżdżą auta, ale mniejszy dla ludzi. Teraz zawracamy y, przez most i będziemy iść z powrotem tam, stamtąd, gdzie przyszliśmy. Więc chodźcie ze mną. E, teraz poszliśmy na inny szlak z innym mostem. Tak wygląda most. Jest też metalowy, zielony. Wow! Nawet bardziej, wy... Nawet bardziej wysoko niż tamten drugi.
Piąta, złoty ten. No normalnie widzimy tak.
Już wchodzimy po schodach, docieramy do auta. Zobaczę się z wami w namiocie. Już wróciliśmy ze spaceru. Przed chwilą byłam w wodzie i łapałam kijanki. Teraz idziemy pod prysznic się wymyć i jutro będziemy już jechać do domu. Wcześniej pływałam, ale niestety nie mogliśmy nagrać, więc co? Idziemy. Już po prysznicu, po kolacji będziemy teraz iść wymyć jeszcze zaraz zęby i iść do spania, a jutro wracamy. Widzimy się zaraz. Więc to jest ostatni dzień. Dzisiaj będziemy właśnie się zbierać i jechać do domu, więc będziemy wszystko zbierać jeszcze stąd, stąd. To co, powoli będziemy kończyć. Już wszystko zwinięte, kajak zwinięty, namiot zwinięty. Ogólnie wydaje się pusto wszędzie teraz.
Też część, która mi się bardzo podobała, to było pływanie i łowienie kijanek. Też mi się bardzo podobało wiosłowanie na kajaku. Właśnie też okazało się, że na ropucha była e, pod namiotem. To co, będziemy kończyć. Tylko jeszcze um, zapamiętajcie to, że żebyście lajkowali, subskrybowali i naciskali tego żółtego dzwoneczka obok czerwonego przycisku subskrybuj. A jak już subskrybujesz, to bardzo dziękuję za oglądanie tego filmiku. Pa!